Witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym filmie podczas IFA 2015 Berlin. Dzisiaj jesteśmy znowu na stoisku Samsunga i oglądamy najnowszego Galaxy Note 5, czyli no, jest to druga seria flagowa Samsunga. No i od razu szybkie porównanie, bo pewnie o to będziecie pytać, jak to się ma do zwykłego, regularnego Samsunga Galaxy S6. No ma się bardzo, bardzo podobnie. Większość elementów jest podobna, tylko ta obudowa, kształt bryły jest troszeczkę zakrzywiony. S6 zwykły jest zupełnie płaski. Na białej wersji nie widać odcisków palców, ale poza tym wygląda to bardzo, bardzo, bardzo podobnie. Gniazdo micro USB, głośnik, mikrofon i z tej strony również drugi mikrofon, natomiast gniazdo karty SIM znajduje się tutaj u góry, tak jak w Edge'u, a nie tutaj tak jak w zwykłym Galaxy S6. Więc jeżeli chodzi o porównanie, to by było na tyle. Przekątna ekranu 5,7 cala, oczywiście Quad HD, czyli podobnie tak jak w regularnym Galaxy S6. Wyjątkowo w tym roku premiera Galaxy Note 5 nie miała miejsca podczas IFY, tylko wcześniej w sierpniu, a Unpack został przesunięty. Poza tym wszystko wygląda podobnie tak jak w Samsungu Galaxy S6, to znaczy mamy przednią kamerę f1.9 ogniskowa, 5 megapikseli, z tyłu 16, również f1.9, Android 5.1.1, czyli no, najnowsza możliwa wersja. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? Jeżeli chodzi o wymiary, to 153,2 na 76,1, 7,6 mm grubości, waga 171 gramów. No czuć, że jest cięższy od regularnego Galaxy S6. No i powinien jeszcze być gdzieś S Pen. To jest miejsce na S Pena, który znajduje się tutaj. Podobno miał się wysuwać automatycznie, nie wiem, na ile to wygląda, bo teraz jest tutaj on no, zamontowany na stałe przez przewód. Mamy R-komandy znowu, czyli tak jak było w poprzednim tutaj Galaxy S4 czy nawet S3, jak z przyciskiem naciśniemy, to rysik jest wykrywany no, ponad ekranem, tak? Już mamy, taka kropka się pokazuje, nie wiem, czy to no, tego nie będzie pewnie widać.
O, widać, widać kropkę, widać.
Okej. Właśnie mamy te R-komandy, czyli możemy sobie na przykład włączyć sobie chociaż Smart Write, no i dzięki temu możemy coś tam sobie na ekranie napisać. Możemy to gdzieś tam dalej wysłać, zapisać na przykład w galerii albo wysłać, tak jak mówiłem wcześniej. Jeżeli chodzi o multitasking, wszystko wygląda to dokładnie tak jak w S6, tutaj nie ma jakichś większych różnic.
Możemy włączyć sobie te R komandy i na przykład zrobić sobie, wybrać jakiś fragment. Możemy coś z tym zrobić, ale S Pen, funkcja S Pena, proszę bardzo, R Command, R View, Direct Pen Out. Bezpieczne wpisywanie rysikiem. Ok, czyli nie zrozumiałem. Dotknij na, a następnie dotknij przycisku przeznaczonego dla panela pisma ręcznego. Czyli dobra, to co wcześniej było, to nie było to. Rysik, S Pen, dźwięk, wibracja, alarm rysika, opcje odłączania. O, ktoś do nas dzwonił, jakiś Chris Fernandez, Mesgonsuan. Ruchy i gesty. To wszystko, co jest dostępne tutaj w Galaxy S6. No, szczerze mówiąc, nie widzę, żeby tutaj było coś nadzwyczajnego. Jest to po prostu chyba większy telefon z opcjami. No nie ma tych funkcji krawędzi, no bo tutaj nie ma krawędzi. Wszystko działa dobrze. Jeżeli mamy internet, możemy ewentualnie ściągnąć sobie Antutu, tylko nie wiem, czy ktoś już nie ściągnął. Ok, więc nam się zrobił benchmark Antutu. Wynik to 64 983. Zrobiliśmy screena tego wyniku, więc było bardzo, bardzo miło. Może potem nam się jeszcze uda go gdzieś wysłać. Sprawdźmy jeszcze sobie aparat. Jest oczywiście ta opcja Quick Launch, jak dwukrotnie klikniemy przycisk, to nam się włączy. Zobaczymy szybkość migawki aparatu z tyłu i aparatu z przodu. No jest wszystko bardzo szybko się zapisuje. Czy mamy tutaj jeszcze jakieś dodatkowe opcje niezwiązane? Tak, możemy sobie zmienić, nie, to okej, to też było. Możemy sobie zmienić proporcje. No dokładnie wygląda to tak samo jak w przypadku S6, nic tutaj więcej nie ma, żadnego nowego trybu. Ok, jest emisja na żywo i kolaż filmów. Dobra, tego nie było, czyli to jest nowość. Możemy sobie puścić na żywo, ale trzeba się zalogować do YouTube. Ok, czyli to jest nowa funkcja, która pewnie gdzieś tam w współpracy z YouTube powstała. Jeszcze nie powiedziałem tylko jednej rzeczy, ten telefon ma 4 GB RAMu, ma 8-rdzeniowy procesor, oczywiście 4 plus 4, tak jak to zwykle bywa. Mamy USB 2.0, nie ma tutaj 3.0, ale mamy funkcję szybkiego ładowania po kablu, jak również szybkiego ładowania bezprzewodowego. Tutaj można pokazać z tyłu. Mamy taki pad właśnie, tutaj mamy taki pad do ładowania, możemy położyć na tym padzie, no i telefon się ładuje. O, pojawia się taka... Okej, o teraz widzicie? Zaczął się ładować. Jeszcze raz może pokażę, że jest taka animacja, jak się przykłada. O, było widać. Zapraszamy Was do całej relacji wideotestów z IFY. Link do playlisty w opisie. Zapraszam także na naszą stronę. Trzymajcie się gorąco i do następnego filmu. Na razie, pa pa!